Był jedynym przytomnym człowiekiem na pokładzie samolotu. 121 osób i tylko on. Historia jak z filmu albo z koszmaru. Tylko że wydarzyła się naprawdę. 14 sierpnia 2005 roku, godzina 9:07. Boeing 737 linii Helios Airways startuje z Cypru do Aten. Chwilę po starcie w kokpicie rozlega się alarm. Nic strasznego, zła konfiguracja startowa. To może być wiele rzeczy. Niewłaściwe ustawienie klap lub jakiś inny łatwy do skorygowania problem. Piloci kontaktują się z kontrolą naziemną, pytając o problemy z klimatyzacją. Aż trudno uwierzyć, co tak naprawdę było przyczyną. Jeszcze na pasie startowym technicy przygotowujący maszynę do lotu standardowo ustawili przełącznik kontroli ciśnienia na pozycję manual. Gdy skończyli pracę, zapomnieli z powrotem ustawić go na pozycję auto. O co chodzi? Gdy samolot wznosi się, system kontroli ciśnienia automatycznie reguluje ciśnienie, no chyba że jest w pozycji manual. Kontynuują wznoszenie. Aż trudno uwierzyć, że alarm o spadku ciśnienia, a więc spadku poziomu tlenu i alarm startowy miały dokładnie ten sam sygnał. Wyobrażacie to sobie? Coraz mniej tlenu, a oni szukają przyczyn gdzie indziej. Stopniowo obniżają się ich zdolności kognitywne. Kontynuują wznoszenie. Hipoksja najpierw odbiera ostrość myślenia, spowalnia reakcję, aż w końcu zabiera świadomość. Najpierw osuwają się piloci. Kilka minut później kolejni członkowie załogi. Maski pasażerów wypadają z sufitu, ale tlen w nich kończy się po 15 minutach. System zaprojektowano tak, by tlenu wystarczyło do czasu obniżenia pułapu, ale nie ma nikogo, kto mógłby to zrobić. W samolocie włącza się autopilot i konsekwentnie prowadzi maszynę na lotnisko w Atenach. W kokpicie cisza, w kabinie cisza. Boeing przez 2,5 godziny krąży nad Grecją. Nikt nie odpowiada na wezwanie. Greckie lotnictwo wysyła dwa myśliwce F-16. Piloci zaglądają przez szyby, a tam setki nieruchomych ludzi i pusty wzrok pilotów. I wtedy pojawia się on. Steward Andreas Prodromu używał przenośnej butli tlenowej, która miała większy zapas, do tego był wykwalifikowanym płetwonurkiem nawykłym do działania w obniżonych poziomach tlenu. Co nie znaczy, że był odporny na hipoksję. Jego ruchy były spowolnione, podobnie analiza sytuacji. Był na granicy, choć był przytomny. Słabym głosem nadaje: Mayday, Mayday. Samolot już za długo jest w powietrzu, paliwo na wyczerpaniu. Piloci myśliwców widzą desperackie próby Andreasa, ale nic nie mogą zrobić. Nikt nie może. Jeden z silników przestaje pracować. Samolot przechyla się na skrzydło. O 12:03 zapada cisza.